Hej króliczki, ogólnie dzisiaj mega zabawny film, ponieważ będzie on odpowiedzią na film pewnej mega super gacha hejterki, jaką jest V na cztery. Raz odpowiedziałam jej pod jej filmem, który był hejtem na T K P W. Napisałam jej, że wredne jest wyzywanie kogoś, ponieważ ma content, który nam się nie podoba, to ta zaczęła mi odpisywać, mianowicie, że kanał T K P W nie ma sensu, że ma go usunąć, że nagrywa głupoty, a gdy napisałam jej, że to nie powód do hejtowania, to ona broniła się zdaniem, uwaga, cytuję. Ja nie hejtuję, tylko wyrażam swoją opinię. Jakby okej, nieźle to robisz. Wyzywając ją. I zarzucając jej kopiarstwo. Gdy sama od niej skopiowałaś włosy. I wyzywając ją, że jej content jest głupi, nie ma sensu i powinna usunąć kanał. Serio, nie no, wychodzi ci to zarąbiście. Przechodząc do rzeczy, jedna dziewczyna w komentarzach napisała mi dziś, że ktoś nagrał na mnie hejt. Na początku nie wiedziałam, kto to, ale potem tak myślę. A no tak, przecież Fauna tak lubi płakać o innych, jacy to oni nie są źli. No i weszła mi serio, spodziewałam się jakichś sensownych argumentów, wchodzę i widzę po prostu to.
Hejka, tu Laura. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o takiej jednej polskiej gachatuberce o nazwie BunnyKaktusik. Według mnie jest ona leniwą i niemiłą gachatuberką, a to macie dlaczego. Po pierwsze, to jej kanał wybił się tylko przez jeden jej film, który nie jest śmieszny, tylko dziwny. Po drugie, jej ocenie ma sensu, bo nie wiem, czy to ma być królik, czy demon jakiś. Wymaga ona strasznie, aby widzowie jej zostawiali lajki pod filmami. Jej podziękowaniem za tysiąc subskrypcji to był tylko jeden post, na którego w ogóle nie poświęciła czasu. Po tych postach widać, że jest ona nieogarniętym człowiekiem, bo nawet nie potrafi po sobie posprzątać. Nawet w swoim opisie napisała, że warto wbijać na jej film, który jako jedyny jej się wybił. Wstawia ona mnóstwo shortsów z myślą, że zdobędzie jakiś fame. Uważam, że jej kanał to nic specjalnego i nie zasługuje ona na tyle subów. To tyle, pa.
Nie no, zarąbiste argumenty, jak ja je odbiję. Bardzo łatwo, twój pierwszy argument, że mój kanał wybił się przed jeden film, to dosłownie ten sam argument, który użyłaś do filmu o T K P W i jest on na tyle głupi, że brak mi słów iks de de, chyba oczywiste, że nagrywam filmy po to, żeby mój kanał się wybił, tak? No to raczej oczywiste iks de, więc nie wiem, gdzie tu widzisz problem, ponadto pozwól, że się powtórzę. Użyłaś dosłownie tego samego argumentu, którego użyłaś na hejt na T K P W, więc pierwszy argument wyjaśniony, teraz przechodzimy do drugiego.
Po drugie, jej ocenie ma sensu, bo nie wiem, czy to ma być królik, czy demon jakiś.
Gdzie widzisz problem w mojej oce, kiedy właśnie o to chodzi, żeby od się czymś wyróżniała, więc gdzie problem? iks de. Fajnie chociaż, że nie zmieniłaś nagle włosów na takie, jakie ja mam i nie powiedziałaś, że je od ciebie skopiowałam. Poza tym weź spójrz na swoją O C, dziewczyno, co ty W G L masz na łbie za dwa placki? Co to ma niby być? Plus, weź pod uwagę te skopiowane włosy, no i plaster na gębie iks de. Co stało ci się coś czy co iks de?
Dobra, kwestię O C już wyjaśniłam, to teraz kolejny argument.
Wymaga ona strasznie, aby widzowie jej zostawiali lajki pod filmami.
Aha, czyli teraz zdanie. Ludzie, ja chciałam, żebyście wbili sześćset like pod tym snem, ale ale tu też możecie. To to jest mega wymuszanie o like, no ja wiem, ja wiem. Ja wiem, że to, że praktycznie każdy prosi o like i jest to całkiem normalne, to że gdy ja to zrobię, to jest jakieś przestępstwo, no ja wiem, ja wiem. Dziewczyno, ogarnij się, ja wiem, że się powtórzę, ale to chyba normalne, że chcę, żeby mój film jak i kanał się wybiły, tak? To nie jest żebranie ani wymuszanie, co ty nie chciałaś mieć like, jak miałaś kanał. Miałaś, bo widzę, że usunęłaś, ale i tak ci odpowiem, bo tak, bo mam zapisany twój film w galerii, może zobaczysz na innym koncie. Wracając, jaki youtuber lub gaczatuber nie chce mieć wysokich zasięgów, no na logikę, ok, kolejny argument. Jak ja kocham ją gasić.
Jej podziękowaniem za tysiąc subskrypcji to był tylko jeden post, na którego w ogóle nie poświęciła czasu.
Może to dlatego, że jak parę postów później napisałam, miałam mniej siły, bo ogółem nie chcę się tym w pewnym sensie chwalić, ale po prostu miałam wtedy silną depresję i wszystkie filmiki i shortsy robiłam na siłę, mimo że teraz ja już lepiej, to wciąż nie całkiem z tego wyszłam i po prostu nie miałam na tyle siły, by robić filmy. Ty też niespecjalnie się postarałaś, nagrywając te hejty na mnie, T K P W. No tak szczerze, po prostu przekopiowałaś połowę argumentów, które i tak były słabe, więc czemu masz problem do mnie, że czasem nie mogę zrobić długiego filmu?
Po tych postach widać, że jest ona nieogarniętym człowiekiem, bo nawet nie potrafi po sobie posprzątać.
No tak, z tym się akurat. No nie, nie mogę. No około z tym muszę się zgodzić iks de. Ale do rzeczy. Co ty niby zawsze masz porządek w pokoju? Nigdy nie miałaś syfu? Ponadto potem ogarnęłam pokój na błysk i tak jakby ci to powiedzieć. No wiesz, wiesz? To ty weszłaś na moje konto tylko po to, żeby poznajdować losowe szoty i zrobić z nich tak gówniane argumenty. Ponadto to jest okej, dalej.
Nawet w swoim opisie napisała, że warto wbijać na jej film, który jako jedyny jej się wybił.
No i fajnie, że się wybił, bo powtórzę P oraz ostatni. To chyba normalne, że chcę, żeby mój film się wybił jak najbardziej się da i mam do tego prawo. Ponadto popatrz na inne filmy. One również się wybiły, może nieco mniej niż ten o moim śnie, ale się wybiły i niestety to nie ty masz dostęp do moich statystyk i to nie ty wiesz, dzięki jakim filmom mam ile subów. Nie, nie. To jestem ja. No, serio iks de, weź użyj jakichś innych argumentów niż tych, których użyłaś w filmie o T K P W, please. Bo ja naprawdę te argumenty na pamięć znam. Kolejny cudowny argument.
Stawia ona mnóstwo shortsów z myślą, że zdobędzie jakiś fame.
No tak, ponieważ powiem ci tak. Shortsy zdobywają większy fame niż takie długie filmy. Wiesz, wiesz, ja nie myślę, że zdobędę w cudzysłowiu fame, tylko wstawiam te filmy, bo w ten sposób wyrażam swoją miłość do Gacha iks de.
Poza tym większość gachatuberów wstawia głównie shortsy, to co ja mam jakiś zakaz czy coś. Ty wstawiałaś jakiś hejt i co myślałaś, że to się wybije? Tak? A skończyłaś z dwoma subskrypcjami, po czym usunęłaś kanał. Zdobyłaś dwa suby w ciągu dwóch dni, gdy ją w ciągu jednego zdobywam, po dziesięć. Ostatnia kwestia.
Uważam, że jej kanał to nic specjalnego i nie zasługuje ona na tyle subów. To tyle.
Aha, no spoko, no według mnie to ty nawet na te dwa suby nie zasługiwałaś i naprawdę nie wiem, kto cię zasubskrybował, ale przypuszczam, że po prostu miałaś multikonto i sama sobie te suby dałaś, więc spoko, a nawet jak nie, to naprawdę nie wiem, kto cię zasubskrybował, ale do tych osób. Wiedzcie, że życie. Na dziś to tyle, bo laska usunęła kanał, to na tyle, pa i nie przejmujcie się hejtami, a w opisie Gmail, na którym możecie podsyłać fanarty.